Siemano, z tej strony Szmaragd z Robloxa w nietypowym, bo ja powiedziałem wam w tamtym odcinku, że da się szczytować tą grę, mieć admina za darmo. I to jest prawda. Patrz, trzeba piasek ustawić w taki sposób, bo, ale to nie mój pomysł, to nauczyłem się to nie powiem od kogo, ale od takiego naszego kolegi, który był na jednych. Ten nazywał się, miał pseudonim Minecraft. No i naprawdę z nim było fajnie. Nagrywało się, a ja mam jeden turbo, co naprawdę też jest fajnie. I patrz, trzeba mieć miotki, trzeba, czekajcie, pokażę wam, jak to zrobić na takim czymś, ok? Patrz, musicie na początku sobie to zapisać, ale ja wam to pokażę na zapisane. To się tak nazywa. Moje tak się nazywa. I patrzcie. Trzeba 4 piaski, tu też na środku piasek. Takie coś trzeba trafić. No i trzeba stanąć na to i miotkiem się zakryć. I teraz patrzcie. Teraz patrzcie. Mam darmowego admina w Building a Boacie. Zdziwiło was to, prawda? On ma tego. Trafię w niego. Okej, nie można trafić. No i tak się czytuję, kurde. Trafiłem go i teraz przez 28 sekund niech ma za darmo, kurde. Latamy! Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Kurde. On ma żółty i nie poleciał coś. Wraca się. Lecimy do góry! Start!
Kurde, wywiało mnie gdzieś poza mapę. Mamy to! Jesteśmy! Teraz tam muszę trafić. O, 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 o. O, o, o. Nie, o, nie, nie, nie. Trzeba tylko tam trafić idealnie. I mamy to, mamy to. Czy mamy picie, mamy to? O nie. Tak jest! Jest! I patrzcie, tak się robi admina na tym! Tak się zrobi admina. Czy ktoś tu jest jakiś? Więc admina mamy i patrzcie, i teraz jesteśmy w skarbie. Tam tam, tam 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 tam. Mamy to! Jestem w skarbie, niech mnie zamkną tam. <coughs> Kurde, 57 złota, ja muszę mieć więcej. Zobaczymy, jakie to będzie. Zobaczymy, jak to zadziała. Okej. 3, 4. Ja mogłem balony. Oj, jakiś pomysł byłby. Ej, teraz teoretycznie powinien skręcić. No i tak. 3! Jupi! Drift. Let's go. Lose control. Sips up the dance floor. 16. Okej, to trzeba teraz tylko na menu. I też chciałem wam pokazać jeszcze takie ostatnie dwa razy i takie tajne przejście. To tajne przejście jest koniecznie na pewno wam potrzebne, no bo to jest takie... To, o nie, gdzieś wszystko trzeba. O nie. Kurde, mogło być tak od razu, ale okej. Tak.
Aha, bo ja już to załadowałem, no tak. A. Teraz pyk, pyk i pyk. I lecimy! Lecimy dur, tylko trzeba start. Helikopter, helikopter. Da się wyrównać, wyrównać. Trzeba wyrównać. Hej! Wywiało mnie poza mapę. Nie no, ja spadam stąd. Żegnam. Cyrk! Papa. Zasłużyłem na to. Ostatni raz wam pokażę coś. I lecimy dur. Później. Bo jest takie coś, takie tajne przejście, takie i ono jest fajne, takie. Załaduj, tak, tak, tak. I tutaj trzeba. Po prostu trzeba tam jakieś książki, no, jak ktoś tak zna, to zna najwyżej. Tak, admin. Włączamy admina. Lecimy dur. To jest takie coś i tutaj trzeba książki naciskać, ale ja nie chcę, bo ja nie chcę naprawdę, bo to jest... Ej, zregenerowała się nowa mapa, ożeż kurde. No nie. Że co?
No, spadamy. Spadaj tym statkiem. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Do tego szeryfa dojadę. Co? Tylko przejechałem przez to, a tutaj mnie już atakowano, że co? Aha, zregenerowała się nowa mapa. On też idzie prosto. Ciekawe, czy dojdzie do skarbu. Czy dojdzie. Czekam na niego. I nie udało mu się.
Jest! Dobrze! Dobrze, i teraz wy tak możecie po prostu pojechać, ja nie przepraszam, że nic nie mówię, ale naprawdę jest fajne. Okej, uwaga, teraz ja się zamknę. Zamknę się. Gdzie się? Kurde, nie zamknę się. Myślę, że się zamknę. No i tak kończymy naszą przygodę naszym podwodnym statkiem, wolno powiedzieć. Ale czekajcie, czekajcie, bo teraz ja muszę coś, jakiś taki eksperyment przeprowadzić, bo... Okej, spoko, bo teraz tego na Herkules, bo wiem, co to jest Herkules, patrzcie, patrzcie. Jeśli trafi na przykład we mnie, to mogę tylko dotąd chodzić i tak to jest. <coughs> A ja z wami żegnam i do zobaczenia.